Witajcie w przestrzeniach mistyki codzienności. Rok temu przez ponad 40 tygodni rozważaliśmy najpiękniejsze arcydzieło mistyki chrześcijańskiej, czyli pieśń duchową świętego Jana od Krzyża. Ten niezwykły poeta, teolog i karmelita z pewnością zafascynował Cię wielkością miłości pomiędzy Bogiem a człowiekiem, oblubieńcem i oblubienicą. 2 lata temu razem ze świętą Teresą od Jezusa przeszliśmy natomiast wędrówkę w głąb siebie. Jej twierdza wewnętrzna pokazała Ci, jak wielkie bogactwo kryje Twoje wnętrze i jak dzięki temu może być fascynująca Twoja codzienność. I co dalej? Otóż zapraszam Cię w kolejną przygodę. Oczywiście pozostaniemy w mojej ukochanej przestrzeni Karmelu oraz jego genialnych nauczycieli życia i przewodników po obszarach mistyki codzienności. Tym razem wrócimy do świętej Teresy od Jezusa i rzucimy razem pod omówioną już twierdzę wewnętrzną fundament modlitwy. Zapraszam. Ojciec Mariusz, Karmelita Bosy.